Balujesz do rana, dobra zabawa, nie przestawaj, dawaj, dawaj, balujesz do rana.
Jesteśmy w Suchaczu, to właśnie stąd rusza nasza imprezowa limuzyna. Odwiedzimy 4 miasta. Pierwsze to Malbork. Czekajcie tam na nas.
Lewa, prawa, dawaj, dawaj, balujesz do rana, głowa pijana, jeszcze głośniej, dawaj, dawaj.
Słyszał pan coś o plaży Suchacz?
Czytałem w internecie.
W internecie ma pan fejsa?
Nie, ale w internecie czytałem o imprezach disco polo właśnie w Suchaczu.
Suchaczu, tak jest. I co, wybiera się pan do nas?
No, trzeba się wybrać.
Koniecznie. <laughs> Na jaki zespół pan liczy, żeby posłuchać?
Nie, każdy jeden.
Każdy jeden. Liczy się po prostu dobra zabawa.
Każdy jeden po prostu. Cieszę się, że wreszcie coś powstaje nad zalewem, bo już normalnie aż serce pękało jak...
Bo nic tam się nie działo.
No woda po prostu piękna, a zero imprez, zero plaż, zero zanieczyszczone to wszystko tak. A szkoda było.
No. I co, żonę pan zabierze, czy sam?
Pewnie, że tak.
Z żoną?
No my tylko we dwoje jesteśmy, dzieci już mają swoje rodziny.
To ta sexy, piękna mała, wzrok anioła ma. O, o, o. Tak spokojna i nieśmiała, grzeczna, niewinna. O, o, o. A ja wiem, że swą rolę gra, w jej głębi demon tkwi. Słodziutki uśmiech, krótki flirt, o niej po nocach śnisz. W oczach niebo, w duszy ogień, tak to ona dziś oczarowała mnie. W oczach niebo, w sercu płomień, tylko ona, ona za nią wciąż chce biec. W oczach niebo, w duszy ogień, tak to ona dziś oczarowała mnie. W oczach niebo, w sercu płomień, tylko ona, ona za nią wciąż chce biec.
Trzeci, czwarty, piąty wielkie otwarcie. Czy szykuje się pan do Suchacza?
Oczywiście, że tak.
Na którą gwiazdę tak najbardziej się pan nastawia? Kogo by pan chciał usłyszeć?
Słyszałem, że pierwszą gwiazdą będzie BOYS, no to chyba na tą gwiazdę.
No i tylko BOYS? A może coś jeszcze? Akcent, Piękni i Młodzi może?
O, Piękni i Młodzi też bardzo fajny zespół.
Tak spokojna i nieśmiała, rozkochuje świat. O, o, o. A ja wiem, że swą rolę grasz, w tej duszy demon tkwi. Słodziutki uśmiech, krótki flirt i znowu będę śnić. W oczach niebo, w duszy ogień, tak to ona dziś oczarowała mnie. W oczach niebo, w sercu płomień, tylko ona, ona za nią wciąż chce biec.
I tak oto jesteśmy w Braniewie. Witajcie chłopaki.
Dzień dobry.
Trzeci, czwarty, piąty wielkie otwarcie w Suchaczu. Szykujecie się?
No oczywiście będzie tam 3 dni, non stop, bez przerwy.
No pewnie, że tak.
Na jaką gwiazdę się najbardziej nastawiacie?
Ja to ogólnie to na wszystkie, tylko żeby była jakaś impreza. Tak najlepiej by było.
No ale jakiś konkretny zespół. Akcent, BOYS?
Prędzej na akcent.
Akcent. No to żeby otrzymać nasze karty VIP, musicie zanucić coś z zespołu Akcent. Tak.
Na przykład?
Gwiazda spełnia sny, którą główną rolę grasz ty.
Grasz ty, spadająca gwiazda.
Padająca gwiazda.
Spełnia sny!
Dobra, to co? Może jakieś zaproszenie dla tych, którzy nas obejrzą?
No może całe Braniewo zapraszamy.
Na pewno całe Braniewo.
No i okolice szczególnie też.
I okolice.
Zapraszamy całe Braniewo, trzeci, czwarty, piąty do Suchacza na wielkie otwarcie naszej imprezowni. Dzięki.
Dzięki.
Kiedy życie wkurza cię, kiedy wszystko jest na nie, nie daj życiu się za to smutki złe. Daj do góry głowę, wszystko uda się. Nie daj życiu się za to smutki złe. Daj do góry głowę, wszystko uda się. Wszystkie ręce w górę. Nie daj życiu się, z nami napij się. Olej smutki, żale i baw się doskonale.
To tak, trzeci, czwarty, piąty, wielkie otwarcie w Suchaczu. Czy wybierzecie się?
Wybierzemy.
A na jaką gwiazdę byście liczyli? Kogo byście chcieli zobaczyć u nas?
Powiadasz?
Nie wiem, najlepiej jakieś disco polo, tak? Tego się najczęściej słucha.
No pewnie, ale jakie? Kogo tak najbardziej byś chciał u nas zobaczyć?
Nie wiem, Piękni i Młodzi, Mig.
Akcent.
Akcent? Jaki utwór najlepszy?
Przez twe oczy zielone.
O jasne. O, zanucicie nam może, co?
To nie.
Nie, nie.
Lepiej nie.
To co, zachęcicie może znajomych, żeby przyjeżdżali do nas.
Jasne, całe Braniewo zachęcamy jak najbardziej.
Jak coś, to zabierzemy ze sobą.
Czyli co, najlepsze imprezy tylko w Suchaczu. Pozdrawiamy, cześć!
Piękne oczy, Kuszą co dzień za ten uśmiech. Zrobię wszystko, co chcesz. Mógłbym patrzeć na nią każdego dnia, tak bez końca. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
3, 4.
Jesteś szalona,
mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci,
jesteś szalona.
Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
3, 4, 5 lipiec, co się dzieje?
Jest impreza w Suchaczu.
Mega otwarcie dużej imprezowni będziesz?
Będę, oczywiście, że będę.
Na jaki zespół najbardziej liczysz?
No jeszcze nie myślałem nad tym. Czekam na informacje, kiedy będą, kto wystąpi.
No ale tak na przykład o czym byś marzył? Kogo zobaczyć?
After party.
No i co jeszcze na przykład? Jaki zespół?
No nie wiem, coś na sali technicznej może.
Club Basie.
Pewnie, że tak, oczywiście.
Hazel?
Oczywiście.
No i super, to co? Zachęcamy wszystkich, żeby wpadali.
Tak, zachęcam. Bardzo.
Dzień dobry. Jak tam samopoczucie?
A, bardzo fajnie.
Fajnie.
Czemu fajnie?
Świetna muzyka, fajna zabawa.
Gdzie najlepsza zabawa?
Wie pani co? Elbląg i Suchacz.
Suchacz chyba bardziej, co?
Chyba tak.
Nastawiacie się na wielkie otwarcie?
Tak, na pewno będziemy.
Na jaką gwiazdę tak najbardziej liczycie? Kogo byście chcieli zobaczyć u nas?
A my bardzo lubimy disco polo, także Piękni i Młodzi. Liczymy na to, że będą.
Ja myślę, że jeszcze Boysy.
I Boysy byśmy chcieli, żeby byli. Tak.
I pełną rodziną do nas możecie wpadać co weekend na świetne imprezy. Zapraszamy serdecznie. To co, kogo pozdrawiamy?
Wszystkich, moją rodzinę, siostry, braci, teściów, <laughs> znajomych właśnie.
I co? I zapraszamy gdzie?
Do Suchacza.
Tak jest. Dziękuję.
Odkąd zobaczyłem ciebie, Nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło, nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty.
Jesteśmy właśnie w Suchaczu. Zakończyliśmy naszą trasę imprezową limuzyną. 3, 4, 5 lipca. Czekamy na Was właśnie tutaj. Pierwsi plażowicze już są.
Oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz.